Mam tak idealnie posprzątany pokój, słuchajcie, mam tak idealnie posprzątany pokój, że dawno tak nie było. Jestem zachwycona i to właśnie dzięki pani Nadii. Powiem Wam, że e, już kiedyś Wam nie opowiadaliśmy o tym, że mamy pomoc do sprzątania, ale myślę, że warto o tym powiedzieć i warto e, w ogóle mówić na takie tematy i nie ma się czego wstydzić, że po pomoc się sięga. Bardzo lubię porządek w domu, ale nie mam czasu w ciągu dnia, żeby posprzątać. Wiem, że to jest głupia wymówka, ale w moim przypadku w pracy influencera im więcej pracuję, im więcej wrzucam kontentu, wiadomo, że tym więcej mam z tego korzyści, również zarobkowych. I uważam, że teraz jest mój czas. Zawsze to powtarzam, że, że niestety, ale sprzątanie w domu nie jest moim priorytetem i wolę właśnie poprosić profesjonalistkę o pomoc, zapłacić za super wykonaną usługę e, i w tym czasie móc nagrywać i mieć spokojną głowę, że, że jest super posprzątane. Także zdecydowanie polecam takim osobom, które są zabiegane, jeżeli mogą sobie na to pozwolić. Nas to bardzo odciążyło. My zaczęliśmy korzystać z pomocy, kiedy urodziło mi się dziecko, bo kiedy pojawiła się młoda, to po prostu już nie mogłam ogarnąć y, życiowo tego wszystkiego. E, wiecie, całe mieszkanie posprzątać. E, oczywiście są osoby, które ogarniają, ale podziwiam oczywiście, ale e, ja bardzo dużo robię również oprócz tego, że tutaj nagrywam zakulisowo. Albo spędzam czas z córką, albo pracuję. Są moje <laughs> dwie rzeczy. Z Darkiem spędzam czas dopiero właśnie tak jak teraz jest, słuchajcie, godzina pół, jest pierwsza w nocy, więc um, teraz tylko jest czas dla nas. E, no a co do samych osób pracujących w tym zawodzie, pomagających w domu, sprzątających w domu, pomagających utrzymać dom w czystości, to ja mam ogromny szacunek do takich osób, bo bez nich naprawdę wiele domów by się posypało. I to jest wielka pomoc, wielkie odciążenie, wielka oszczędność czasu. No i przede wszystkim cieszę się, że mogę ja osobiście też dać pracę takiej osobie, która pracy potrzebuje. Dodatkowo bardzo się lubimy i ja traktuję Nadię jak członka rodziny, zresztą wszyscy tak traktujemy Nadię. I szczerze mówiąc, ja mam zawsze obawę przed wpuszczeniem obcej osoby do swojego życia. Nie mieliśmy nigdy opiekunki do dziecka. Zawsze zajmowały się albo moje przyjaciółki, albo moja mama. Ja, jeżeli chodzi o opiekunki, to mam wielkie opory, chociaż to jest moja osobista blokada psychiczna, jeżeli chodzi właśnie o dziecko. Natomiast, żeby wpuścić kogoś w ogóle do domu, pomyślcie sobie w mojej sytuacji, kiedy no, praktycznie każda młoda kobieta gdzieś tam mnie kojarzy, nawet jeżeli nie ona, no to, to jej siostra, jej mama i tak dalej. I, i oczywiście, że, że zawsze te osoby, które dla nas pracują, wiedzą, kim jesteśmy. Także dla nas to jest wielki stres. Musi to być osoba z polecenia, musi to być osoba zaufana, taka, która utrzyma Nie tylko dom w czystości, ale również utrzyma nasze <laughs> tajemnice, wiecie, dla siebie. Nie chodzi tu o jakieś wielkie tajemnice, ale wiecie, ale chodzi o osobę po prostu zaufaną, której mogę powierzyć mieszkanie. Także, także ja się z tego bardzo cieszę. Dajcie znać, jak to jest u Was. Czy macie kogoś do pomocy, czy korzystacie z takiej pomocy, nie wiem, parę razy w roku, nie wiem, przed świętami, jak robicie porządki wiosenne i tak dalej, czy regularnie, czy sami lubicie sprzątać, nie, nie wyobraźcie sobie, że ktoś dotykał Waszych rzeczy. Dla mnie to jest też ważne, bo też kilka tych osób u nas było. Dla mnie to jest ważne, że, że osoba, która się opiekuje naszym domem, doskonale wie, gdzie leży która rzecz i sama jest w stanie, wiecie, ja nieraz dzwonię do niej, <laughs> do Nadii i się pytam, gdzie coś tam jest, bo sama nie mogę znaleźć, także doskonale wie, gdzie co jest, wie, jak odkładać, nie boi się odkładać, nie boi się otworzyć szafki i włożyć, bo wiem, że no my mieliśmy też takie przypadki, że mieliśmy taką panią, która sprzątała tylko tak z wierzchu i szła, podnosiła coś, odkurzała i szła dalej, no nie? I nie odkładała tego czegoś na miejsce. Także no zależy, na czym Wam zależy. No nam zależy na tym, żeby wszystko było na swoim miejscu, także ja mam wtedy bardzo spokojną głowę. Powiem Wam, że jak jest porządek w domu, to jestem taka szczęśliwa, to jest nie do opisania, jak mam czysto w głowie, to jest nie do opisania. No i dodatkowo powiem Wam, że ponieważ traktujemy Nadię e, jako członka rodziny, to e, rozmawiałyśmy na ten temat właśnie, jak zwracać się do osoby, która do, u Was sprząta w domu. My mówimy, e, wiecie, śmiejemy się, jest takie określenie menadżer domu. E, Mi się podoba słowo gosposia, pomoc domowa, ale gosposia to jest, tak jak rozmawiałyśmy, bardziej taka osoba, która również się dziećmi zajmuje, która również ugotuje. Na pewno ja nie używam słowa sprzątaczka, dla mnie to jest jakieś słowo takie nacechowane mimo wszystko jakoś negatywnie. E, jakoś takie, wiecie, nie wiem, nie, nie wiem, to, to, to słowo mi osobiście nie odpowiada i moim zdaniem jest nacechowane. Jest, nie, nie mówmy, że nie, jest nacechowane jakoś tak właśnie dziwnie, negatywnie. Um,
Bardzo profesjonalny menadżer domu.
Menadżer domu, Darek, się, Darek mówi, że menadżer domu mu się słowo podoba. Może i menadżer domu, menadżer, opiekun domu, pomoc domowa myślę też, nie? To jest, no, u nas to jest pomoc, u nas to jest przede wszystkim pomoc, to jest, wiecie, i, i, i teraz przy dziecku, kiedy e, córka jest starsza, to też Nadia nam pomaga przy córce i, i się lubią. E, wiecie, też e, jeżeli chodzi o dekorację w domu, jeżeli chodzi o to, że jeżeli trzeba zrobić jakieś zakupy, wiecie, takie osoby też wychodzą z psem, także to jest taka no, pomoc, pomoc domowa, tak? Pomoc, osoba, która pomaga Wam po prostu ogarniać dom. Jak byłam za granicą u moich znajomych w Stanach, to, to, to jest bardzo, bardzo powszechne. Praktycznie każdy człowiek, <laughs> którego dorosły, którego stać, tylko pomoc taką posiada do dzieci, wiecie, taka osoba robi pranie, ponieważ dużo też nasi znajomi pracują, całymi dniami nie było ich w domu, no to, to od dziecka jakby dzieci były przyzwyczajone, że jest ta osoba, która przychodzi, pomaga, pomaga odprowadzać do szkoły i tak dalej, wiecie o co chodzi, taka opiekunka i gosposia w jednym.
A natomiast dajcie znać, jak to jest u Was. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was, czy korzystacie z takiej pomocy, jak nazywacie swoje panie czy panów, którzy Wam pomagają, czy korzystacie z firm, czy z osób takich prywatnych, poleconych. Jestem bardzo ciekawa, co napiszecie. Właśnie przyszłam do biura o, i wchodzę na live'a. Jestem w moim lesie, wchodzę na live'a i live będzie typowo produktowy. Opowiem Wam o promocji na Black Friday, właśnie dwadzieścia procent taniej na produkty wszystkie w naszym sklepie. E, także e, będę Wam wszystko, e, będę Was informować. No i teraz już na mój profil wskakuję. No i oczywiście chodzi też o to, żeby sobie z Wami po prostu pogadać. Popytam Was, co kupujecie na Black Friday, jakie macie e, pomysły i tak dalej. E, więc zaczynamy live'a. No jestem na live'ie, zobaczcie. Hej, hej. <laughs> Wszyscy są i zaczynamy właśnie, a z tyłu mam widok na Warszawę. Ja siedzę właśnie przed oknem. Po live'ie jestem wściekła, słuchajcie. Bo Instagram odmówił posłuszeństwa, nie zapisał mi live'a, zniknął mi, nagle mi zniknął, nagle mi wyłączył. Jestem tak zła na złośliwość rzeczy martwych w tym wypadku. Kurczę, po prostu chciałam udostępnić. No szkoda po prostu pracy całej, wiecie, no ci, którzy jeszcze obiecywałam na live, że tak będzie zapisane. No po prostu. Ja sobie zadzwonię zaraz do siostry, jak wyjadę z garażu. Jadę teraz do podologa, słuchajcie. Po, pierwszy raz od paru lat jadę do podologa, czyli do osoby, która zajmuje się stopami. Na taki pedicure leczniczy, bo mam takie teraz stopy problematyczne, wiecie, przy butach, przy botkach. Chcę, żeby mi tak ładnie pani przygotowała stopy, opiłowała wszystko dokładnie. Mam nadzieję, że nie będzie bolało. No zobaczymy, zobaczymy. Podobno jakaś specjalistka fajna, nawet nie ma wysokich cen. Także jedziemy, jadę do podologa. Trzymajcie kciuki, dam wam znać. Już jestem u mojej przyjaciółki, przyjechałyśmy z córą po przedszkolu. Pokażę wam pielęgnację mojej przyjaciółki. Ten sam krem teraz używam w domu, Sunday Riley, Estée Lauder, Korres, dwa serum. Tu też Korres, ona bardzo lubi Korres i Kiehl's i Koi maska. No pięknie. Usiądę sobie tu na wannie i chwilę do Was pogadam. Słuchajcie, byłam u podologa i miałam zabieg zakładania klamer, klamer, <laughs> klamer tych metalowych na wrastające paznokcie. Boże, jak to bolało. Pani mówi tak do mnie i ma rację. Chodzicie na te hybrydki tylko ładnie z wierzchu i a trzeba dbać o całe stopy. Także warto się wybrać do podologa, jeżeli macie jakiekolwiek problemy z, ze stopami, czy to wrastające paznokcie, czy modzele, czy odciski i tak dalej. Pani spojrzała na moje stopy, już wiedziała, o co chodzi, co to jest do zrobienia. Także troszkę się namęczyłam. Mam na obu e, palcach dużych założone klamry. A zresztą wam pokażę co. Mogę wam pokazać. Nic takiego to... Nic co ludzkie, tak? Nic co ludzkie nie jest mi obce. Tu mam po boczkach opatrunek, na środku jest klamra, która jest przyklejona klejem. Ona jest metalowa. Jutro zdejmuję opatrunki. No także przyjemne to nie było, wręcz bolesne było. No ale jak to pani powiedziała, jak trzeba, to trzeba.
Gabinet był wręcz, wyglądał jak lekarski, był, e, <laughs> słuchajcie, nie można było używać telefonu, więc nic nie mogłam nawet pokazać. E, wszystko było tak, wiecie, sterylnie, no wiadomo, to już jest jednak taka, to nie jest tylko malowanie paznokci. Także jestem, powiem wam, po zabiegu. Mam, pani powiedziała, że docelowo mam nosić ją nawet rok, żeby całe paznokcie nowiutkie odrosły. No i że trzeba to robić, e, trzeba kontrolować takie rzeczy. Oczywiście ja nie byłam u podologa kilka lat, byłam na medycznym tym pedi kilka lat temu, kilka dobrych lat temu, jeszcze przed operacją stopy, także powiem wam, cieszę się, że poszłam, ale nie było to przyjemne, no ale lepiej pójść, lepiej pójść, polecam wam serdecznie, także nacierpiałam się. Dobra, idę do dziewczyn zobaczyć, co one tam porabiają. Bawią się tam dziewczyny, jeszcze wam pokażę P R, który dzisiaj przyszedł do pracy i przywiozłam go do mojej przyjaciółki. Czyli szampon, odżywka, peeling skóry głowy, serum wcierka i maska serum. Myślę, że się bardzo ucieszy. Nie wiedziałam, że Eveline w ogóle wprowadza taką pielęgnację. Peptydowy zawrót głowy. I no przywiozłam, będzie prezencik. Ucieszy się Paulina z, z prezenciku. Ja i tak mam już swoją taką pielęgnację ustaloną, także co jakiś czas jej tam podrzucam takie nowinki. Ale daję wam znać, że są i są w dużych pojemnościach.
Born the King of angels, come let us adore him. Come let us adore. Come all ye.